16 grudnia 2011 rok. Dzień jak co dzień, a jednak całkiem inny. W tym dniu Gminne Centrum Kultury i Sportu zaprosiło na wieczerzę wigilijną wielu wspaniałych gości, którzy na co dzień współpracują, wspomagają czy uczęszczają na zajęcia w tej placówce. To już druga taka wigilia, podczas której spotykamy się w gronie przyjaciół, a jest ich jeszcze wielu. Na nasze zaproszenie odpowiedzieli władze miasta z burmistrzem Leszkiem Michalakiem na czele, Ośrodek Pomocy Społecznej, Biblioteka Publiczna, młodzież z Zespołu Szkół Specjalnych w Świdnicy z nauczycielami panią Mariolą Pindel i panią Lidią Magier-Wolak, przedstawiciele zespołu Viatori ze Świdnicy, współpracujący od wielu lat z Gminnym Centrum Kultury i Sportu, dzieci i młodzież uczęszczający na zajęcia w centrum z rodzicami oraz studenci Żarowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. W uroczystą, pełną magii świąteczną atmosferę wprowadził wszystkich konferansjer Ryszard Fidler, który zadbał merytorycznie i logistycznie o oprawę tego wieczoru.
Każdy ma swój podział na rolę i jak ktoś tego nie umie, albo tego ostatniego, to nie robi tego i czeka na ten moment, gdy to umie.
Tak, właśnie tak ćwiczymy. No i powtarzamy sobie to kilka razy, żeby to utrwalić.
A Michałek jak ćwiczy?
Ja ćwiczę se czytając.
I jak idzie?
No dobrze.
Nie narzekasz?
Nie.
Nie zabrakło pięknych kolęd zagranych na instrumentach przez uczniów Ryszarda Fidlera i Zbigniewa Furtaka, jasełek przedstawionych przez uczestników wieczoru i wspólnego kolędowania.
A obok matula go Przykrywa i Józef pomaga jej przy dziecku czuwać. W stajence cichutko śpi małe dzieciątko i pewnie gwiazdko we snu śni niewiniątko. W stajence cichutko śpi małe dzieciątko i pewnie gwiazdko we snu śni niewiniątko.
Bądź pozdrowiona, łaską obdarzona. Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami.
Maria zatrwożyła się tymi słowami i rozważała, co mogło znaczyć to pozdrowienie. I rzekł jej anioł.
Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Urodzisz syna i nadasz mu imię Jezus.
Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twojego.
Póki mego życia Panu śpiewać chcę, grać memu Bogu, póki życia wystarczy mi. Niech miła Ci będzie, Panie, moja pieśń, będę radować się w Panu, Bogu mym.
Jak się podoba panu świąteczny nastrój, świąteczne spotkanie w Gminnym Centrum Kultury i Sportu w Żarowie?
Wprawdzie jeszcze do świąt mamy niecały tydzień, ale już ten przedświąteczny nastrój, widzę, wszystkim się udziela. Dzieci nam tutaj dają dzisiaj piękny popis, demonstrują swoje wspaniałe umiejętności, kunszt artystyczny na wszystkich polach, na jakich mogą się popisać. Tak więc i recytacja wierszów, i dzieci potrafią pięknie grać na gitarze. Tak więc myślę, że i nam dorosłym również to przysparza dużo przyjemności.
Gościnnego występu młodzieży z Zespołu Szkół Specjalnych w Świdnicy oraz wspaniałych życzeń bożonarodzeniowych i wielu serdeczności płynących z serc uczestników wieczerzy. Po wspólnym kolędowaniu burmistrz Leszek Michalak, dyrektor Gminnego Centrum Kultury i Sportu Artur Adamek oraz przewodniczący Uniwersytetu Trzeciego Wieku Zbigniew Owczarski złożyli zgromadzonym uczestnikom bożonarodzeniowe życzenia.
Proszę Państwa, to wspaniale, że możemy się tutaj zebrać, że możemy razem przygotowywać się do tych świąt nadchodzących, najpiękniejszych świąt w roku, świąt Bożego Narodzenia, że możemy razem zaśpiewać kolędy, razem się uśmiechnąć w trakcie tych przedstawień, które są przygotowywane, razem pośpiewać i razem się zadumać nad czasem, który nadchodzi.
A czas Wigilii to przede wszystkim czas, kiedy usiądziemy razem w naszych domach do stołu, kiedy przy tym stole w gronie osób najbliższych, gdzie serca rozmawiają między sobą, gdzie usta wymieniają myśli, słowa. Będziemy życzyć sobie wszystkiego, co najlepsze i w czasie świąt, i w czasie tego nadchodzącego roku. I ja dzisiaj, korzystając z okazji, chcę Państwu tego życzyć. Żeby te święta były piękne, rodzinne, obdarzone uśmiechem, miłością, wszystkim, co dobre może z ludzkiego serca popłynąć. A nowy rok niech będzie rokiem najlepszym spośród tych wszystkich, które minęły. Niech będzie rokiem pełnym marzeń, ale marzeń takich, które się spełniają. Niech będzie rokiem pełnym nadziei i pełnym zdrowia. I żebyśmy, tak jak dzisiaj się tu spotkaliśmy, z uśmiechem na twarzy, z otwartymi sercami, z równie szczerym uśmiechem i szczerą radością mogli się tu spotkać za rok. I jeszcze tylko dwa słowa podziękowania dla tych wszystkich, którzy ponieśli trud, abyśmy tu dzisiaj mogli się spotkać. Bardzo Wam serdecznie w imieniu nas wszystkich dziękuję.
Ten dzień wigilijny jest szczególnym świętem, świętem radości, radości ze wszystkiego, co się przeżyło, świętem miłości i nawet pojednania. Jest także druga okoliczność, dzień końca starego i przywitania nowego roku. Myślę, że ten okres, który nas czeka, jest wielką niewiadomą. I pozwólcie, że w imieniu nas wszystkich tutaj obecnych na tej sali podziękuję gospodarzom, organizatorom, podziękuję dyrektorowi, podziękuję panu, pani Elżbiecie, panu Ryszardowi za to piękne zjawisko, którego byliśmy świadkami. Jest to coś pięknego i jednocześnie chcę w przyszłym roku, który na pewno jest dużą niewiadomą dla nas wszystkich, życzyć nam przede wszystkim spokoju i odrobiny zdrowia. Życzyć nam tu wszystkim obecnym, życzyć także tego, aby wszyscy ci i najmłodsi, ci siedmioletni i 70-letni mogli w spokoju dotrwać do spotkania w przyszłym roku, takiego jak dzisiaj jesteśmy po prostu uczestnikami.
Przyszedł również czas na bardziej osobiste życzenia i łamanie się opłatkiem, którego rozdaniem pośród kolędujących zajął się osobiście pan Artur Adamek. Po serdecznościach i optymistycznych życzeniach czekał na wszystkich suto zastawiony stół z wigilijnymi potrawami i oczywiście czerwony barszcz z uszkami. Dzięki uczestnikom tego wieczoru na stole nie zabrakło niczego, bowiem tradycyjnie każdy w ten szczególny wieczór wniósł dar, cząstkę siebie w postaci potrawy, wkładu pracy w przygotowaniach czy występu na scenie. Wszystkim uczestnikom wieczerzy wigilijnej Gminne Centrum Kultury i Sportu składa serdeczne podziękowania za zaangażowanie i pomoc w przygotowaniu wieczerzy, za przygotowanie potraw, Występy, a w szczególności paniom Marioli Pindel i Lidii Magieri-Wolak za przygotowanie młodzieży z Zespołu Specjalnych Szkół w Świdnicy do występu oraz pani Józefie Paszko za uszycie wspaniałych strojów do przedstawionej podczas wieczoru scenki biblijnej z Narodzenia Pana.